Siemaneczko, z tej strony J M Z, witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale i widzimy się oczywiście w kolejnej prezentacji nowych modyfikacji do F S A dwadzieścia pięć. A przed wami jedna, ale bardzo konkretna maszyna, a jest nią siewnik OptiCrop od Rolmako, czyli zupełna nowość, tegoroczna premiera, którą mogliście zobaczyć na Bednarach. Także jeszcze nie jest sprzedawana nawet seryjnie, ale zawitała już do farminga. Także zaprezentuję wam ją dzisiaj w całości, pokażę, jakie smaczki będzie miała ta maszyna, jakie szczegóły i animacje, także wszystko w dzisiejszym filmie się o tej modyfikacji dowiecie. Od razu na początku mówię, że w momencie nagrywania tego filmu modyfikacja jest już wysłana na ModHuba i standardowo czekamy na testy. Przejdźmy sobie może już do samej maszyny, bo przyjęliście ją naprawdę bardzo, ale to bardzo ciepło. Także zacznijmy sobie standardowo od sklepu. Wyszukajmy sobie tego op- naszego OptiCropa. Jest to już, tak dla ciekawości, bodajże dwudziesta ósma maszyna od Rolmako, także naprawdę niewiele nam brakuje do tej okrągłej liczby trzydziestu maszyn. No, musiała się też tutaj pojawić e, firmowa koszulka, także wszystko e, dzisiaj ze sobą e, gra. I jak ten siewnik wygląda w e, sklepie, to już Wam pokazuję. tysiąc czterysta litrów pojemności e, zbiornika na nasiona, trzy tony wagi, sto siedemdziesiąt koni mechanicznych wymaganej mocy, trzy metry szerokości roboczej oraz piętnaście kilometrów na godzinę maksymalnej prędkości roboczej. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o te suche statystyki, dwadzieścia osiem tysięcy euro ten siewnik będzie kosztował w wersji standardowej bez żadnych konfiguracji, a tych konfiguracji mamy tutaj trochę, także przejdźmy już może do nich. Zacznijmy sobie od tych bardziej wizualnych konfiguracji, bo ich jest tutaj zdecydowanie więcej, czyli oświetlenie. Dalej mamy pojemnik na czystą wodę oraz schowek, który nam się tutaj pojawia zaraz obok. Przedostatnią opcją jest oświetlenie robocze. Mamy tutaj dwie lampy po bokach zbiornika i jeszcze jedną, która znajduje się w środku, no natomiast to zobaczycie dopiero jak otworzę całą tą plandekę, także to za chwilkę. No i ostatnia rzecz i też, co ważne, działająca rzecz w farmingu, to znaczniki ścieżek przedwschodowych. Tą opcję możecie już znać z siewnika Agromasz, którego robiłem jakiś czas temu i tutaj tak samo udało się zrobić te znaczniki ścieżek funkcjonalne, także można sobie tym siewnikiem siać i robić ścieżki samodzielnie, a niekoniecznie korzystać z tego automatu, którego znacie w Precision Farming. Cały siewnik wyposażony na maksa kosztuje ponad trzydzieści tysięcy euro i przechodzimy sobie już do widoku z gry i tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten siewnik. Podejdźmy sobie bliżej i od razu Wam pokażę takie smaczki, które tutaj w nim się znajdują. Także zacznijmy od Interactive Control, który oczywiście w tym siewniku jest dodany. Tutaj zaznaczam, jest to opcja tylko i wyłącznie dla graczy pecetowych, czyli tylko i wyłącznie na komputerach będzie się dało te elementy tutaj osobno otwierać, czy też zamykać. Natomiast nie przejmujcie się, oczywiście jest to też zanimowane standardowo pod klawiszem Z, czy tam N, już nie pamiętam dokładnie, także można to z poziomu ciągnika wszystko rozłożyć jako po prostu opcja otwórz pokrywę. Możemy sobie tutaj wejść na ten podest, no niestety te kolizje w farmingu działają jak działają i podczas zbliżenia się z postacią wszystko nam się zaczyna tutaj telepać, także może wejdźmy sobie do ciągnika i podepnijmy ten siewnik, żeby to tak nie wyglądało. Przy okazji może obejdę go najpierw dookoła, a dopiero później sobie wejdziemy na ten podest. Mamy tutaj wiele, naprawdę wiele przewodów, z tym było troszeczkę zabawy, natomiast udało się to zrobić. Myślę, że tak jak powinno to wyglądać. Jest wiele czujników w środku, także jest też wiele szczegółów, które pewnie w normalnych maszynach, których, których pewnie w normalnych maszynach byście mogli nie ujrzeć. To są takie naprawdę szczegóły, które pewnie niewielu z Was zobaczy, no chyba że oglądacie właśnie ten film. Także e, tak wygląda ten siewnik, jeżeli chodzi o, o taką wizualną, e, wizualny aspekt. To wszystko, jak to działa, zobaczycie sobie już w trakcie e, pracy. Natomiast takie pierwsze obejście dookoła siewnika, żebyście zobaczyli, jak on dokładnie wygląda. Jak widzicie, tutaj w rogu jest ukryty ten trzeci reflektor, ta trzecia lampa, o którym, o której wspominałem wcześniej w trakcie konfigurowania tego siewnika w sklepie. Jeżeli chodzi o zbiornik, to też ma on zrobione tutaj w środku wszystkie kolizje. Na przykład jakby ktoś chciał sobie tutaj do niego wrzucić worek podczas jazdy, no to nie będzie problemu, żeby go sobie tutaj na przykład położyć, czy też nie wiem, ile tutaj worków się dokładnie zmieści, ale obstawiam, że po dwa, także można sobie je tutaj położyć, zasunąć z powrotem plandekę. Ona też ma swoją kolizję, więc Te worki jakby ze środka nie powinny nam wypaść. Także to jest taki, taki szczególik, ale myślę, że będzie dla Was przydatny. Z takich bajerów to wszystkie raczej będą już tutaj z poziomu kabiny, także możemy sobie to złożyć. Plandekę też możemy zamknąć i wejdźmy sobie już do ciągnika. Załadujmy sobie z powrotem nasiona. Pozwolicie, że zrobię to za pomocą moda F dwanaście, żeby tutaj już nie kombinować z paletami czy też big bagami. I przejedziemy sobie od razu na pole. Jak widzicie, oświetlenie działa. Mamy tutaj standardowo po pierwszym kliknięciu światła pozycyjne. Dalej odpalają nam się tutaj te robocze z zewnątrz, a na samym końcu po jeszcze jednym kliknięciu F odpala nam się ten reflektor, ta lampa w środku. No natomiast teraz zakryłem plandekę, no i niestety tego nie widać, ale to już przetestujecie sobie u siebie. Wjedźmy sobie może na razie na ten kawałek tutaj skultywatorowany. Ustawmy sobie G P S a i pokażę Wam teraz w pełni, jak ten siewnik będzie sobie działał podczas siewu. Także zacznijmy sobie na razie z tym podstawowym ustawieniem, z jakim kupujecie sobie ten siewnik. Ja sobie jeszcze przestawię kamerę, żeby lepiej Wam te wszystkie animacje tutaj w nim pokazać. Dobra, i teraz myślę, że wszystko będzie elegancko widoczne. Także możemy zacząć jechać i tak patrząc od przodu możecie zauważyć, że każda słupica talerzy już standardowo nam się tutaj animuje. Także to jest jeden z takich szczegółów, które ja tutaj do tych moich maszyn wdrażam. Dodatkowo, jak mogliście też zauważyć, rusza nam się tutaj ten ekran boczny. On też się dostosowuje do podłoża, zarówno jeden, jak i drugi. W niektórych momentach można to lepiej zaobserwować. Natomiast no tutaj jest raczej dosyć płaski ten teren i, i, i raczej jest to średnio widoczne. Mało kiedy ten ekran nam będzie tutaj podskakiwać. I jeżeli chodzi o dalsze animacje, no to widzicie, jak możecie zauważyć, każda tutaj z redlic też animuje nam się osobno, każda sobie osobno podskakuje. Tak samo te zagarniacze, które są na końcu redlic. Zawracamy sobie i pokażę Wam, jakie opcje mamy w tym siewniku jeszcze na myszkę. Pierwszą opcją, którą mamy dostępną, jest możliwość sterowania wysokością czy też głębokością talerzówki. Także przestawiają nam się tutaj same talerze. Jak widzicie, mamy też wskaźnik, dzięki któremu z poziomu kabiny możemy to kontrolować. No tutaj akurat jest to słabo widoczne, jeżeli ktoś gra na free tracku czy też innych odmianach tego urządzenia, to na pewno będzie to widział. E, także to jest pierwsza opcja, którą możemy sobie sterować na myszkę. A drugą i zarazem ostatnią opcją, e, którą możemy sobie sterować, są właśnie znaczniki e, ścieżek.
Jak widzicie, je tutaj ręcznie możemy sobie opuścić i podnieść, natomiast to za chwilkę, bo chciałbym tutaj też powiedzieć jedną rzecz. W siewniku Agromasza działało to troszeczkę inaczej, bo mieliśmy maszyny osobno do nadbudowy, wszystkie agregaty oraz osobno siewnik. Znaczniki były w maszynach uprawowych, natomiast siewnik nie miał tych znaczników, więc te ścieżki działały na zasadzie znaczników, czyli klikaliście Z, no i te ścieżki się opuszczały. Tutaj znaczniki mamy, no jakby cała ta maszyna to jest jedność, tak? Nie mamy tutaj osobno talerzówki, osobno siewnika, tylko to jest jedna cała maszyna. Także mamy osobno znaczniki obydwa, klikane standardowo, rozkładane standardowo na Z, a osobno mamy właśnie te znaczniki od ścieżek. Je najpierw trzeba rozłożyć pod X-em i jak widzicie, wysuwają nam się tutaj bolce, całe te ramiona nam się składają. No i następnie mamy je przyszykowane do pracy i możemy ją, je wtedy sobie na myszce obniżyć. I jak widzicie, zaczynają nam się kręcić. Działają one oczywiście standardowo na zasadzie tych znaczników podstawowych. Także dokładnie tę samą funkcję spełniają i możemy sobie siać elegancko ścieżki. Jest to sprawdzona metoda już z Agromasza. Mam nadzieję, że tam Wam to się podobało, dlatego też tutaj poświęciłem troszeczkę więcej czasu, żeby zrobić dokładnie to samo, no tylko tutaj troszeczkę, troszeczkę na innej zasadzie. Także tak wygląda e, siewnik z tymi właśnie, także tak, tak wygląda możliwość siania ścieżek. No tu pojechałem ładnie pod kąt e, <laughs> pola, no niestety G P S nie złapał, ale możemy się przestawić w sumie na ten drugi kawałek. Z racji, że siewnik ma talerzówkę, to możecie siać sobie bezpośrednio w ściernisko, to zaraz Wam też pokażę. Także to jest taki plus, jeżeli komuś się nie chce uprawiać, to bez problemu może sobie o, od razu siać po zbiorze. Z takich dodatkowych animacji, których jeszcze Wam nie pokazywałem, a jest ich jeszcze kilka. Otwórzmy sobie najpierw schodki, wejdźmy sobie tutaj na podest. O, muszę się akurat kamerą zniżyć. Mamy tutaj animowaną całą tą turbinę. Jak widzicie, po załączeniu siewnika zaczyna nam się ona tutaj kręcić i dodatkowo kręci nam tutaj też się to, no nie wiem jak to nazwać nawet, ale tutaj jest łożysko całego tego podajnika ziaren, czy jakkolwiek to się profesjonalnie nazywa. Także to są takie dodatkowe dwie animacje, żeby tutaj cieszyły oko. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten siewnik. Myślę, że pokazałem Wam wszystko, jeżeli chodzi o animację. Mam nadzieję, że będziecie go mogli odkryć już w pełni u siebie na własnych wirtualnych gospodarstwach. Także mam nadzieję, że z chęcią pobierzecie go, jeżeli będzie już dostępny na ModHubie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na tym kanale i do śledzenia Facebooka, Instagrama, bo to tam będziecie mieli info o najnowszych projektach w pierwszej kolejności.
Czekajcie na siewnik, aż pojawi się na ModHubie i czekajcie na kolejne filmy na tym kanale. Życzę Wam miłego dzionka, czy też wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, hej!